Witajcie! Wczoraj widzieliście moje delikatne rozczarowanie nowym RADTELem RT-880G, a mianowicie tym, że te wszystkie trzy częstotliwości, które możemy równocześnie monitorować, muszą być w określonym zakresie, jednym z trzech zakresów, w tej chwili 64 do 620 MHz. No ale da się to obejść i to w bardzo prosty sposób. Przytrzymujemy tą strzałkę w dół, włączamy radio i widzicie full band mode. I teraz możemy spokojnie sobie na przykład wbić, weźmy 27 0000. Mamy na paśmie CB. Mamy 70 cm. A jak nas poniesie fantazja, nawet spróbujmy 1 GHz bez groszy. Proszę bardzo, 999. Da się? Da się. Aczkolwiek, żeby nie było tak różowo, jeżeli mamy tryb full band mode, to z kolei radio nam nie monitoruje. Nie ma tak zwanego standby'a na wszystkich trzech częstotliwościach. Monitoruje tylko tą wybraną.